Małopolskie.
Dzień dobry, wita Jerzy Karakuła, osada turystyczna Domki w Lesie. Chciałem Państwa z tego miejsca gorąco zaprosić na Festiwal Pogranicze, Tylicki Festiwal Pogranicze, który odbędzie się dwudziestego siódmego i dwudziestego ósmego lipca w osadzie turystycznej Domki w Lesie w Tyliczu. Za moimi plecami na scenie tylickiej no, bardzo wiele wydarzeń, między innymi występ w ramach dwudziestego pierwszego Festiwalu Święta Dzieci Gór. Wystąpi zespół z Belgii, a także zespół Małe Piwnicoki. Następnie będą występy różnych, przegląd kapel regionalnych z całego naszego sądeckiego okręgu i wieczór góralski z kapelą Ciupaga. Natomiast w niedzielę dwudziestego ósmego lipca zapraszamy już z tego miejsca gorąco na występ wieczoru. Wystąpi zespół Lachersi, a także wiele, wiele innych zespołów i finałowy koncert krakowskiego pięknego zespołu Quadro Suzana, na który już z tego miejsca gorąco Państwa zapraszam do pięknego, słonecznego Tylicza. Będzie nam bardzo miło. Gorąco zapraszamy.